Dzisiaj chciałbym poruszyć temat polityki narodowościowej władz II Rzeczpospolitej wobec mniejszości słowiańskich w latach 1920-1926. Po 123 latach niewoli Polska była piątym państwem Europy pod względem udziału mniejszości narodowych i etnicznych. Struktura narodowościowa kształtowała się następująco. Polacy 65%, Ukraińcy 16%, Żydzi 10%, Białorusini 5%, Niemcy 4%, pozostali 1%. Polityka narodowościowa była jednym z najtrudniejszych problemów II Rzeczpospolitej. Stosunek do najliczniejszych słowiańskich mniejszości był skomplikowany. Idea mniejszości narodowej powstała w XIX wieku, ale definicja narodu może być subiektywna. W latach 1920-1926 rządy II Rzeczypospolitej Polskiej dążyły do integracji Kresów Wschodnich z resztą państwa. Było to trudne zadanie ze względu na napiętą sytuację międzynarodową i dążenia separatystyczne Ukraińców. Konflikty z ukraińską organizacją wojskową nasilały się, co wymagało reakcji rządu. Rządy sanacji próbowały wypracować spójną politykę wobec mniejszości, ale z różnymi skutkami. Uchwała Rady Ambasadorów, Pakt Lanckoroński i działania rządu Sikorskiego miały na celu uspokojenie sytuacji na wschodnich Kresach. Jednak brak reform ekonomicznych i trudna sytuacja gospodarcza pogarszała stosunki. Okres rządów Władysława Grabskiego to walka z inflacją, reforma Skarbu Państwa i działania antypartyzanckie na wschodnich Kresach. Grabski starał się zintegrować te tereny z resztą Polski, ale napotykał na opór posiadaczy ziemskich i trudności administracyjne. Warto zauważyć, że mimo starań rządów nie udało się wypracować spójnej polityki wobec mniejszości narodowych. Chaos polityczny i trudna sytuacja społeczno-ekonomiczna uniemożliwiły skuteczne rozwiązanie tego problemu. Dzięki edukacji i zrozumieniu historii mamy szansę uniknąć błędów przeszłości i tworzyć lepszą przyszłość. Bądźmy otwarci na różnorodność i szanujmy prawa wszystkich obywateli, niezależnie od narodowości.